Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been taught that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show.
No i dobra, zaczynamy naszą tanzańską przygodę z miejscowości Dar es Salaam, gdzie właśnie wylądowaliśmy. Może nie przed chwilką, ale jakiś czas temu. Idziemy sobie troszeczkę pozwiedzać miasto. Największe miasto Tanzanii. Podobno osiem milionów e, mieszkańców e, tutaj się znajduje. A przynajmniej tak oficjalnie, bo nieoficjalnie jest ich aż prawdopodobnie dwanaście, albo nawet i więcej milionów. Tych, którzy się e, w takim spisie narodowym jakby spisali, jest osiem. Zaraz się dokładnie zapytam e, tutaj Renaty, dzięki której jesteśmy. Renata, ile jest osób?
Gdzie? U nas pięć, czy w Bomie?
W pięć milionów. Nie, tutaj osiem.
A nie, tu w, w Dar es Salaam. Um, oficjalnie w dwa tysiące dwunastym roku siedem milionów, ale teraz liczymy, że w granicach dwanaście piętnaście milionów.
siedem? No, to tak, tak jak mówiłem. Tutaj Renata, Polka wśród Masajów.
Największe, tak, cześć, największe. <laughs> Tak, tak.
Także na jej zaproszenie tutaj. W sumie nie na zaproszenie, bo sami się prosiliśmy. <laughs>
Ale zaproszenie też.
No, także idziemy na zwiedzanko. No, jakoś za szczególnie tutaj Dar es Salaam nie ma, nie ma jakichś takich wielkich e, atrakcji. Z tym, że jest to po prostu była stolica, największe miasto e, Tanzanii. O, takie są dobre też połączenia, jeżeli chodzi o samolot. No a tutaj się dowiedziałem, że są klatki na kurczaki. Klatki na kurczaki. Patrzcie, porobione z patyków. Klatki na kurczaki. No i potem te klatki przewożą sobie normalnie na rowerach, na motorach. O, na przykład na takim, na takim rowerze albo na motorach. Także pomysłowość jest.
Także są kury z tyłu. Jednak przewożą. Tutaj ktoś przyjechał po, po załadunek.
Very new, then that's very old.
A.
So different. New, very old.
A, okej. No, mamy tutaj pana Masaja jeszcze z nami, jako przewodnika. I takiego poniekąd, można powiedzieć, no, ochroniarza, który stróża takiego, który, który gdzieś tam z nami chodzi, nas pilnuje, po, powiedzmy. A to, co przed chwilką pokazywałem buty, dowiedziałem się, że są z Caritasu. E, albo kupują te dary, które gdzieś tam ludzie wysyłają, albo po prostu są takie mm, rzuty, że tak powiem, że rzucają tutaj paczki, wielkie wory z tymi butami, z tymi ciuchami, no i sobie potem ludzie to po prostu sprzedają. I jakoś sobie, jakoś sobie radzą z tych darów, które gdzieś tam ktoś komuś w Europie oddaje. Nie wiem, czy tam było widać, jaką piłkę mają chłopaki. Ogólnie piłka w kolorach Tanzanii, ale nie wiem, z czego to jest zrobione, tak patrzę. Z jakiejś szmatki chyba prawdopodobnie, no. W każdym bądź razie nie taka nadmuchiwana piłka, tylko w środku, o, gdzieś tutaj widać, ze szmatek zrobiona. Macie skup butelek plastikowych, bo jest waga. U góry i jest segregacja śmieci. Patrzcie, to jest segregacja śmieci. A nie wiem, czy słychać. A gdzieś tam dalej odbywają się balety. Jakaś knajpka. Chyba tutaj teraz naprzeciwko mnie. O, właśnie tutaj.
Także taki to troszeczkę tutaj nieporządek. No może nie, nie nieporządek, ale taki miszmasz, czyli hotele czterogwiazdkowe, a za chwilę jakieś takie e, no biedniejsze dzielnice, slumsy, za chwilę jakieś targi, za chwilę wielki chaos, bo wszyscy tutaj jeżdżą po chodnikach tuk-tukami, motorami, jakieś targi, także no co, fajny klimat, jak zwykle. Patrzcie, tutaj to jest dopiero targ, jest mega głośno, mega głośno, mega, mega tłok i co chwilę sprzedają tylko banany. Siemanko, w dzień drugi. Wczoraj poszliśmy spać w sumie, już od razu jak wróciliśmy, bo kurde tyle godzin w samolocie, tyle godzin podróży. No, dzisiaj czekamy właśnie na śniadanko, bo miało być pół godziny temu, ale im się za, za bardzo chyba nie śpieszy. Więc chyba bez sensu się tutaj w ogóle umawiać na jakąkolwiek godzinę. No i uciekamy dzisiaj troszeczkę, troszeczkę już dalej w głąb lądu. Także mam nadzieję, że będzie fajna przygoda. No, dostaliśmy takie coś na śniadanie. Tylko nie wiem, co to jest. Co to jest? Banan? Chyba tak.
To są ziemniaki chyba.
Ziemniak, banan, takie, takie banany.
A to może jest banan.
Jakbyśmy na targu, to właśnie były takie zielone renia. Tutaj podpowiada, że do gotowania. To chyba to. Dobra, lecimy.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told.
Dobra, uciekamy w góry. Teraz tutaj negocjacje trwają, z kim mamy pojechać, bo będziemy, będziemy potrzebować kilka motorów. Przed chwilą była tutaj kłótnia. No bo wiadomo, każdy chce zarobić. Dobra, uciekamy na mały trekking. Teraz coś wam pokażę. Co tu się wyprawia? Patrzcie, co tutaj się wyprawia. Zaraz będzie. Teraz się prześcigają, z kim mamy jechać. Idziemy.
My motorcycle, that one. You, your driver. Me, your driver. Yeah. Yeah, me, your driver.
Nie.
Yeah.
Dobra, jedziemy. <laughs> Powiem wam, że dupsko trochę boli od siedzenia. Dobra, musiałem, musiałem zejść, bo jestem za ciężki. Musiałem zejść, bo jestem za ciężki. Ten motor. Tutaj przynajmniej przez ten kawałeczek. I zaraz znowu siadamy. A powiem wam, że najlepsze jest to, że widziałem jeszcze osobówki, jak tutaj jechały. Ja nie wiem, czy coś w ogóle z podwozia zostaje. No, co chwilę trzeba schodzić z motoru, bo jest mocno pod górę i są duże kamienie. Poczekamy zaraz. Tam jest bardzo mocno do góry tutaj. Oj, chyba awaria motoru. No i patrzcie, jaki widok. Patrzcie, jaki widok za mną. Przede mną pan Masaj. No idziemy do góry, bo, bo zepsuły się motory. Kurde. W środku dżungli. Ale widoki, powiem wam na żywo, petarda. Niesamowite. No i taki trekking. Powiem wam, nie wiem, czy widać. Jestem cały mokry, bo jest trzydzieści stopni. Ale jest strasznie mega duszno, w ogóle nie ma czym oddychać. O, jesteśmy wysoko w górach. Dobra, dotarliśmy na górę. Przed chwilą pokazałem wam piwko bananowe Faru. I z tyłu mamy lokalnych przewodników samozwańczych oczywiście. No, także idziemy teraz na, na yy, wodospad.
Before guys, before
Don't record it.
Ponagrywam.
guys, before I D.
Madam, don't record.
And that's not the information, what the information.
Patrzcie. Panowie sobie weszli. Tutaj powiedzieli, że, że chcą pieniądze za wstęp, który jest bezpłatny. Chcą tutaj nas puścić.
No toilet. Toilet.
No toilet?
Toilet goes there.
Chcieliśmy zapłacić, ale powiedzieli, że nie dają biletów. Także mam nadzieję, że, że uda się teraz przejść na dół.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been taught the story.
Yes, all of you there. Yes.
O, patrzcie, jakie chłopaki grają, jakie mają instrumenty. Jakieś marchewki chyba czy z czegoś zrobione. A i z jakiegoś pnia drzewa. Także co, muzy- muzyczka jest. To taki mały punkt widokowy. Powiem wam, że nie można w ogóle oddychać. Kurde, jest strasznie, strasznie, nie wiem. Ciężkie takie powietrze. A w ogóle, że ludzie tutaj mieszkają w takiej e, no części, powiedzmy, już całkowicie odciętej praktycznie od świata. Bo bardzo daleko jest do miasta. Zresztą będę za dwa odcinki prawdopodobnie całkowicie zamieszkam na dwa albo na trzy dni z Masajami. Także też się jaram. No, widoki niesamowite, jak się tutaj stanie. Absolutnie wiadomo, kamera tego nie oddaje. Dobra, uciekamy dalej. O, powiem wam, widoki niesamowite. Z tyłu za mną dżungla. Przede mną tak samo. A na motorach co chwilę trzeba schodzić.
Co chwilę tutaj można spotkać bananowce, które rosną. Takie jakby no plantacje bananów. Nie wiem, czy to są jakby na dziko rosną, czy, czy to należy do kogoś. W każdym razie co chwilę tutaj banany rosną. Można nawet skosztować sobie właśnie piwa z bananów. Wcześniej, jak byliśmy tam na wodospadzie, no sprzedawał pan piwo. Powiem wam, smak taki nie przypominający za bardzo piwa, ale skosztować sobie można. Jakoś super dobre, jak dla mnie przynajmniej to to nie było, ale nowy smak, że tak powiem, poznałem. Powiem wam, widoki są tutaj naprawdę, naprawdę no niesamowite. Puściłem drona, ale absolutnie to nie oddaje tego, tego jak tutaj w rzeczywistości jest ładnie, przepięknie.
They do everything with picture that time. Yes, it's a lot of work.
Nie?
No, no, he wants money.
<laughs> Już.
He wants to take photo.
Nie. Patrzcie, znaleźliśmy fryzjera po drodze. Żyleteczka. Jakoś idzie. No, słuchajcie, każdy chce mieć jakąś fryzurę, więc, więc się tak chłopaki tutaj stą. No, każdy chce ładnie wyglądać.
Oh, good job.
Jeżeli chodzi jeszcze o drzewa bananowców, to rosną na tym drzewie banany tylko raz. Ja się po prostu zbiera jednorazowo, no i już potem więcej niestety te owoce e, nie wyrastają na takim drzewie. To taka ciekawostka. I tutaj na skarpach często widać takie pozostałości, powiedzmy, po, po ulewach. Czasami bywa tak, że poniżej tej skarpy są chaty, właśnie tak jak tutaj, gdzie mieszkają ludzie. No i ten deszcz mocno, przy mocnych opadach gdzieś tam uszkadza im te domy. Nie nagrałem wcześniej, no bo były ściany całkowicie pouszkadzane. Może jak będzie gdzieś jeszcze taki dom, to wam, to wam pokażę. No i albo remontują, albo muszą się wtedy przenieść w jakieś inne miejsce niestety.
Una mpango.
A jeszcze po drodze znaleźliśmy sobie sklep. Taki, taki lokalny, miejscowy. No, trasa taka jak dzisiaj, niezbyt, w ogóle nie turystyczna, nawet nie niezbyt, tylko praktycznie w ogóle nie turystyczna. Ale z przepięknymi widokami. Praktycznie z turystów kogoś spotkaliśmy? Nie, ani jednego. Więc sami lokalsi tutaj przez, przez cały czas. Za chwilę zachód. Za chwilę zachód słońca, także też będą tutaj naprawdę piękne widoki. A wiecie, co jest tutaj najlepsze? Że nie ma tych, tylko normalnie można korek podnosić. Jeszcze tutaj to nie doszło. O, jest właśnie miejsce, o którym mówiłem wcześniej, czyli takie domy budowane na skarpie. Tutaj troszeczkę widać, że uszkodziło, chociaż jest jeszcze ściana cała. No ale widać, że troszeczkę uszkodziło tutaj e, no te deszcze uszkodziły ścianę, a niektóre domy są takie, że całkowicie ta ściana jest jakby no, zmieciona, także albo, te, albo remontują, albo jambo, albo e, budują to od nowa. No, także co? Doszliśmy już do, do normalnej asfaltowej drogi. No i pora uciekać do hotelu dzisiaj. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie. Idziemy odpoczywać, spać. A jutro safari, tanzańskie safari. Także trzymajcie się, dziękuję serdecznie. Pozdrawiam. Jeżeli podobał Wam się film oczywiście, to będzie mi miło, jak zostawicie suba, dacie łapkę w górę. No i napiszecie komentarz, czy Wam się podobał. Trzymajcie się, hej.